Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a czy wy zastanawialiście się kiedyś, jakie Pokemony posiadałby Ash, gdyby twórcy anime jednak pozostali przy głównym protagoniście, a ten podróżowałby po regionie Paldea? Jeżeli wasza odpowiedź brzmi tak, to to jest właśnie materiał dla was. Bo w dzisiejszym odcinku zajmę się właśnie drużyną Asha, którą prawdopodobnie posiadałby w regionie Paldea. No to co? Lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Po dwudziestu pięciu latach Ash Ketchum w końcu osiągnął swój cel, jakim było zostanie mistrzem Pokémon. W ostatnich odcinkach Pokémon Journeys Ash pokonał Leona, mistrza regionu Galar w World Coronation Series, czyniąc go mistrzem świata. Takie osiągnięcie jest czymś niezwykłym dla wieloletnich fanów anime i gier Pokémon. Niestety, osiągnięcie to było jednoznaczne dla fanów z zakończeniem głównej serii anime ze świata kieszonkowych stworków. Dodatkowo The Pokémon Company oraz Game Freak niedawno wypuściły nowe gry, czyli Pokémon Scarlet i Violet, przygotowując grunt pod kolejną wielką przygodę Asha. Niestety, jak dobrze wiemy, anime zawsze dobiegło końca, a nowy początek rozpoczęły Pokémon Horizon. Dlatego też przedstawię wam drużynę, jaką prawdopodobnie posiadałby Ash w regionie Paldea. Głównym wyborem jest Pikachu i wydaje mi się, że każdy się z tym zgodzi, ponieważ Pikachu Asha był z nim zawsze i możemy śmiało powiedzieć, że byli oni nierozłączni. Natomiast możemy zastanowić się jednak, jaką formę terastalizacji przyjąłby Pikachu. Czy byłby to po prostu typ elektryczny, czy może przyjąłby zupełnie inny typ? Jeśli to drugie, to jaki teratyp by otrzymał? Normalny lub stalowy byłby najbezpieczniejszą alternatywą dla Pikachu, gdyż Pikachu Asha znany jest z ataków Quick Attack czy też Iron Tail, ale latający i wodny typ są również opcjami ze względu na to, że latający Pikachu był oferowany na początku wydania gier Scarlet and Violet oraz fakt, że event na Tera Raid Pikachu z potężnym znakiem miał typ wodny. Myślę, że jest możliwe, że Pikachu początkowo byłby po prostu Tera Electric, a później nastąpiłaby lekka zmiana w postaci nowego Tera typu elektrycznej myszy. Jeżeli chodzi o startera, to moim zdaniem Ash wybrałby Quaxly'ego. Dlaczego? Patrząc po tym pociesznym, a zarazem bardzo nieudolnym kaczorze, pierwsze co mi rzuca się na myśl to Ash Ketchum i jego podobne zachowanie przez ostatnie dwadzieścia pięć lat. I wydaje mi się, że w pełni wyewoluowałby go w Quaquavala. Dodajmy jeszcze fakt, że Ash posiadał masę Pokemonów wodnych, jak i walczących, to takie połączenie typów w jednym Pokemonie jeszcze nie posiadał. Mały fun fact. Czy wiedzieliście o tym, że Ash w każdym regionie posiadał Pokemona typu ognistego? Dlatego też i w Paldei musiałby jednego złapać. Jeśli Fuecoco nie wchodziłby w grę jako jego starter, to następną najlepszą opcją dla Pokemona typu ognistego dla Asha jest Charcadet. Ogólnie rzecz biorąc, jest to jeden z fajniejszych nowych Pokemonów ze Scarlet i Violet i nie tylko ze względu na swój projekt, ale także ze względu na odważną osobowość i dzieloną ewolucję. W zależności od tego, z jakim przedmiotem jest trenowany lub w jakiej wersji gry się znajduje, Charcadet ewoluuje w Armarouge'a lub Ceruledge'a.
Armarouge to podwójny typ ognisto-psychiczny z potężną armatą, a Ceruledge to podwójny typ ognisto-duchowy z ostrzami zamiast ramion. Ponieważ oba są jedynymi z najsilniejszych Pokemonów, jakie można spotkać na wolności w Scarlet and Violet, jeden z nich byłby bardzo mile widzianym dodatkiem do drużyny Asha. No i wydaje mi się, że Armarouge pasuje do Asha bardziej. Jeśli Ash kiedykolwiek ponownie zjednoczy się ze swoim Primeape'em, to myślę, że byłoby to dla niego świetna okazja, aby ponownie przyłączyć go do swojej drużyny i ewoluować go w regionie Paldea w Annihilape'a. Nie jestem pewien, jak duże byłyby na to szanse, ale tak by się stało, biorąc pod uwagę tendencję scenarzystów do rzadkości przywracania starych stworków, ale powrót Pidgeota na stałe do drużyny Asha pod koniec jego kadencji w anime przynajmniej otwiera drzwi na taki scenariusz. Flamigo. Ten ziomeczek zastąpiłby obowiązkowego regionalnego ptaka, którego Ash zawsze łapie w swoich podróżach. Dlaczego nie mógłby być to Waterel? Pewnie już zauważyliście, że Ash nigdy nie złapał ani jednego elektrycznego Pokemona poza Pikachu. Dlatego też moim zdaniem Flamigo byłby idealnym kandydatem. Mimo swojego głupkowatego wyglądu Pokémon ten jest dość potężny kompetytywnie i idealnie wpasowałby się w szeregi poksów Asha. Ogólnie rzecz biorąc, typy wodne są interesującym przypadkiem u Asha, ponieważ zawsze łapał te, które mogą również chodzić po lądzie, w przeciwieństwie do Pokémonów, które są rybami lub wielorybami. Jednak Finizen, a w szczególności jego ewolucja Palafin, mogą sprawić, że Ash oderwie się od swojego wzorca. Kiedy początkowo zostaje wysłany do bitwy, Palafin po prostu przypomina Finizena z sercem na brzuchu. Jednakże, jeśli zostanie zamieniony i ponownie wysłany do bitwy, potajemnie przekształca w swoją formę bohatera i staje się jednym z silniejszych Pokemonów w grze w oparciu o podstawowe statystyki. Ash już raz posiadał wodnego Pokemona, który okazał się mieć swoją specjalną formę w postaci Greninja Asha, więc oto kolejny, który może zapewnić mu nowe, fajne możliwości w walce. Cyclizar byłby głównym środkiem transportu Asha, podobnie do Laprasów na Wyspach Pomarańczowych. Tutaj jednak Cyclizar byłby znacznie bardziej wszechstronny i miałby większe szanse na zwrócenie na siebie uwagi, ponieważ w rzeczywistości jest stworzeniem lądowym. Dodatkowo Cyclizary to Pokemony posiadające smoczy oraz normalny typ, a dodatkowo to jeden z najfajniejszych nowych Pokemonów, które mają tajemnicze powiązanie z legendarnymi Pokemonami tej generacji. Podobno Koraidony są przodkami Cyclizarów, a Miraidony ich potomkami. Pozwolenie Ashowi na posiadanie własnego Cyclizara nie tylko dałoby mu pojazd, na którym mógłby podróżować w razie potrzeby, ale także nowego, potężnego smoka do drużyny. A jako że mam więcej pomysłów na to, jaki team złożyłby Ash, to podam wam moje Pokemony z listy rezerwowej, którą rozpoczyna Dudunsparce. Tylko z jednego powodu, którym jest dziwny żart, który krąży wokół Asha, który kiedyś chciał złapać Dunsparce'a, ale jakoś mu się to nie udało. Byłoby całkiem interesujące, gdyby zostało to ostatecznie rozwiązane w tej samej generacji, w której ostatecznie dano temu pulchnemu wężowi kolejną formę. Większość fanów Pokemonów prawdopodobnie nie wiedziała, kiedy Ash złapał swoje trzydzieści Taurosów w strefie safari, ponieważ jest to zakazany odcinek za fakt pokazywania w nim broni. W związku z tym Pokémon Company mogłoby to naprawić, pokazując Asha łapiącego nowego Taurosa w Paldei. Co ciekawe, istnieją trzy nowe odmiany Taurosa w nowej generacji gier i anime Pokémon.
Istnieje powszechna rasa bojowa, która jest wyłącznie typu walczącego, a następnie w zależności od gry albo rasy płomienia, albo rasy wodnej, odpowiednio walcząco-ognistego i walcząco-wodnego. Dzięki temu mógłby po prostu dodać jednego nowego Taurosa do swojego stada u profesora Oaka, ale byłoby jeszcze lepiej, gdyby udało mu się złapać wszystkie trzy rasy. Klawf jest ważnym Pokemonem w historii gier Scarlet i Violet, ponieważ jeden z nich jest gigantycznym Pokemonem Tytanem, więc ciekawie byłoby zobaczyć, jak Ash łapie i szkoli własnego Klawfa, aby stawić czoła przywódcy stada. Dodatkowo, chociaż jest to wyłącznie typ kamienny, Klawf może pokryć braki typów w drużynie Asha, gdyż ten jest w stanie również używać ruchów typu walczącego, stalowego, ziemnego, normalnego, robaczego oraz duchowego. Ostatnim wyborem będzie Lokix. Historia Asha z gatunkami robaczymi w serii Pokémon jest dobrze udokumentowana i sięga jego pierwotnej wyprawy w Kanto. Od Butterfree i Beedrilla po Buzzwola, Pheromosa i Heracrossa. Ash nie boi się łapać i trenować typów robaczych, gdy przemierza różne regiony. Biorąc pod uwagę, że Lokix jest zdolnym i łatwym w ewolucji wojownikiem, Ash prawdopodobnie nie byłby w stanie się powstrzymać, gdyby bardzo wcześnie podczas swojej przygody napotkał Nimbla. Byłoby to tylko kwestią czasu, zanim jego treningi doprowadziłyby do ewolucji Lokixa, a typ robaczo-stalowy mógłby stać się cennym sojusznikiem przynajmniej w pierwszych dniach Asha w Paldei. No to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki materiał się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem, a my widzimy się już w następnym materiale. Trzymajcie się, na razie.
Dziękuję Wam wspierający za zaufanie i dołożenie cegiełki do mojego kanału. Wasze wsparcie wiele dla mnie znaczy i przełoży się z pewnością na rozwój mojej działalności.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.